Cześć moi kochani, tu Sielska, witajcie po tej króciutkiej przerwie na moim kanale. Zapraszam Was na moich sierpniowych ulubieńców. Powiedziałam po króciutkiej przerwie, bo środowy filmik nie pojawił się na kanale, ale ja, kochani, nie siedziałam tutaj przed tą kamerą jakieś 3 tygodnie. Ale wydaje mi się, że to jest jak jazda na rowerze. Nie zapomina się tego. Jest troszeczkę kolorówki, jest sporo pielęgnacji, jest nawet coś do domu. O tym będzie dzisiaj. Zaczynamy. Zaczniemy oczywiście standardowo od pielęgnacji i pojawi się tu kilka rzeczy, o których już wspominałam. Przede wszystkim maseczka marki BINGOSPA. Podlinkuję Wam na górze czy na dole filmik, w którym mówiłam więcej o tym produkcie. Nie chcę się tutaj za bardzo rozgadywać. To jest maska błotna do twarzy z kolagenem, moi drodzy. Ona jest w takim opakowaniu plastikowym z pompeczką. To jest maska, która oczyszcza, chociaż nie tak dobrze jak ta moja ukochana maska od Laneige. Tak jak wspominałam, tej maseczki od Laneige wystarczy, że użyję raz w tygodniu. Tutaj muszę nakładać tą maskę 2 razy w tygodniu, żeby mieć na tym samym poziomie oczyszczone pory. Natomiast z racji tego kolagenu tutaj ona niesamowicie napina i wygładza i ujędrnia i jest to efekt natychmiastowy. Oczywiście efekt tego ujędrnienia i napięcia jest tymczasowy, no chyba że używałabym tej maski codziennie, czego jednak nie chcę robić, bo tego oczyszczenia na co dzień nie potrzebuję. Bardzo zaskakujący, bardzo fajny produkt w niskiej cenie, bo kosmetyki BINGOSPA, jeśli chodzi o ceny, to u nich wachlarz jest bardzo duży i rozpięty. Z tego co kojarzę, za tą maskę trzeba dać coś około 14-15 zł. Jest jej tutaj, moi drodzy, jaka to jest pojemność? No jest tego sporo, 200 ml, 150 gramów, starczy mi na całą wieczność. Ona przyznaje, że wygląda troszeczkę inaczej niż taka standardowa maska oczyszczająca, bo ona jest lekko szarawa, natomiast znika po nałożeniu na twarzy. Mam wrażenie, że wsiąka, co wcale nie oznacza, że nie trzeba jej zmywać. 10-15 minut trzeba umyć buzię. No i właśnie jest ten efekt takiego, wiecie, liftingu, napięcia. Bardzo ją lubię i serdecznie ją polecam. Witaminka C marki SKINTRA Light Your Skin i wiem, że nie tylko ja lubuję się w tym kosmetyku, ponieważ on wyprzedaje się na pniu. Kiedy tylko pojawi się na stronie, wręcz przed sprzedaży się zaczynają pojawiać już. To jest, moi drodzy, witamina C, która jest w 20% stężeniu. Jest tu kwas ferulowy, jest tu witamina E, jest kwas hialuronowy. Pięknie się wchłania, odżywia, pozostawia taki bardzo delikatny glow i daje mojej cerze sprężystości, przywraca jej życie. No i słuchajcie, ona kosztuje coś około 40-41 zł. Takim idealnym zamiennikiem tej witaminy C od Timeless nie jest, wydaje mi się, że tamta, która została wycofana w Unii Europejskiej, pozostawiała jeszcze większy glow, ale może właśnie ten blask nie jest dla wszystkich. Ten produkt jest super, zresztą ja powoli zmieniam się Wielkiego fana marki Skintra. Bardzo podpasowały mi ich kosmetyki. Nie przypominam sobie w gruncie rzeczy ostatniego razu, kiedy kupiłam tą samą witaminę C dwa razy z rzędu. A tutaj, jak powiedziałam, już drugie opakowanie czeka. Bardzo, bardzo przyjemny kosmetyk. Jeśli szukacie witaminki C, to serdecznie polecam przynajmniej sobie sprawdzić, bo wydaje mi się, że warto. Coś, co pojawiło się w filmiku o mojej kosmetyczce wakacyjnej, co ze sobą zabieram i coś, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to jest balsam do ciała. To jest marka Avene xeracalm AD, to jest balsam regenerujący powłokę lipidową, taki łagodzący, jest skierowany głównie do skóry atopowej, suchej, ale ja po niego sięgnęłam, ponieważ wiedziałam, że jak pojadę na wakacje i będę siedzieć, wiecie, w słonej wodzie w morzu, w basenie, no i na słońcu, to ta moja skóra, która z reguły na co dzień jednak jest zaniedbana i balsam widuje tylko od święta, że będzie czegoś takiego potrzebowała. I słuchajcie, sprawdziło się to idealnie nawet dla moich dzieci. Mój syn ma tendencję właśnie do takiej zasuszonej skórki, bardzo szybko reaguje alergicznie na różnego rodzaju kosmetyki, które mu nie podpasowują. I muszę przyznać, że ta delikatna skórka mojego syna to jest taki ostatni test, ostateczny. Jeżeli coś się u niego sprawdza i przy tym go nie podrażnia i on nie reaguje w jakikolwiek negatywny sposób na kosmetyk, to znaczy, że jest naprawdę dobrze. I działało to świetnie, nakładałam mu, no i mojej córce też codziennie właściwie ten balsam, jak nie na całe ciało, to na twarz. I powiem Wam, że budzili się z taką, wiecie, odżywioną skórką, gładką, zero podrażnień, zaczerwienień po tym całym dniu spędzonym na słońcu. I u mnie było tak samo i do tej pory z niego korzystam. Jest bardzo wydajny. Kiedy wyciska się go tym dozownikiem, tą pompeczką, to wychodzi nieduża ilość produktu i jest on bardzo lekki, jeśli chodzi o formułę, natomiast kiedy zaczyna się go rozsmarowywać, to się okazuje, że tego jest mnóstwo i niewielka ilość wystarcza. Słuchajcie, fenomenalna sprawa. Nie wykluczam, że kiedy go zużyję, to sięgnę po kolejną tubę. Fantastyczny jest. Kolejna rzecz, którą zabrałam ze sobą na wakacje, moje dwutygodniowe włoskie wakacje, której wcześniej nie testowałam, nie sprawdzałam, to jest, moi drodzy, filtr przeciwsłoneczny firmy PHARMACERIS, to jest setka. Ja nie jestem fanką leżenia na słońcu i nie zależy mi na opaleniźnie. Z reguły opalam się na czerwono, mam tendencję do spalania się, do podrażnień. I wzięłam sobie ten krem, żeby smarować nim takie newralgiczne punkty, wiecie, nos, kości policzkowe, ramiona, kark. Bo chociaż unikam słońca, to jednak jak jestem na wakacjach, to czasem nie da się go uniknąć. Jak jestem na przykład na plaży i co z tego, że mam parasol, kiedy dzieci siedzą w morzu, to ja siedzę w morzu razem z nimi. Kiedy bawimy się w basenie, no są właśnie te punkty kiedy potrzebuję tej dodatkowej ochrony. I ten krem sprawdził się idealnie również na moich dzieciach. Kiedy mój syn zaczął właśnie, zauważyłam, że troszeczkę za mocno złapało go słońce, no to właśnie na nosku czy na uszach smarowałam go tym kremem. Świetnie się sprawdził, zero podrażnień, jakiejś reakcji alergicznej. Moi drodzy, ja się troszeczkę bałam gęstości formuły tego kremu, no bo sobie tak myślałam, że jeżeli krem z SPF 50 bywa tłusty i ciężki, no to setka to już musi być taki naprawdę ciężki kaliber, ale powiem Wam, że nie, no nie był tłustszy niż taka typowa 50, nie zapychał mi porów. Moja cera pozostawia dzisiaj wiele do życzenia, ale to dlatego, że ja po prostu mocno ją zaniedbałam przez te wakacje. Ona jest odwodniona. Już pod sam koniec to broda mi wręcz zakwitła. Odpuściłam sobie podwójne oczyszczanie. No i właśnie słona woda morska, basen, filtry, niezmywanie tego wszystkiego. No, narobiłam sobie bałaganu na własne życzenie, ale już wszystko powoli wraca do normy, pomijając tych kilka niespodzianek. Wracając do kremu, nie zapychał mnie, pięknie się rozsmarowywał i leżał. No jest bogaty, więc nie kładłam już pod niego dodatkowej dozy nawilżenia. I jeśli chodzi o zapach, to spodziewałam się takiego bardzo silnego zapachu kremu przeciwsłonecznego, a tu nie. Bezzapachowy jest. Kompletnie nic nie czuję. Bardzo fajny, bardzo przyjemny. Tu już go niewiele zostało i ja go zużyję w tych nadchodzących tygodniach. I nie wykluczam, znaczy jestem właściwie przekonana, że jeśli znowu gdzieś będę wyjeżdżać w jakieś bardzo słoneczne kraje, to sięgnę po kolejną tubę, bo u nas na rynku nie ma wielu kremów z wysoką ochroną przeciwsłoneczną. To jest naprawdę warte uwagi. Jeszcze jedna rzecz z pielęgnacji, przechodzimy do kolorówki. Cremobaza 50%. To jest krem na zrogowacenia. Nieważne, czy macie je na piętach, stopach, kolanach, łokciach. To jest krem ze stężeniem mocznika 50%. I ja sięgnęłam po niego właśnie przed wyjazdem na wakacje, no bo wiedziałam, że będę dużo biegać boso, w sandałkach, piach i tak dalej. I moje stopy bardzo szybko wysychają, właśnie rogowacieje mi ten naskórek. I z reguły na takie wyjazdy zabierałam ze sobą maść Dernisan? Takie żółte opakowanie. I ona sprawdza się fenomenalnie, natomiast śmierdzi nieziemsko i brudzi wszystko dookoła, więc jak się ją nałoży, to ja muszę nałożyć skarpety, no właśnie śmierdzi wszystko. No efekt jest fenomenalny, kiedy wstaję rano, bo stopy są mięciutkie i nawilżone, ale no jest ten dodatkowy element, który nie za bardzo mi pasuje. Tutaj nie ma tego elementu, to jest bardzo tłusty krem, który po prostu wsmarowywałam stopy codziennie wieczorem.
No i rano, jak po Dernilanie, czy Dernisanie, chyba Dernilan, minus ten zapach. To jest silnie złuszczający kosmetyk, więc nie można z niego korzystać, wiecie, tak non-stop, codziennie przez miesiąc. Wręcz tu jest chyba napisane, że 10 dni? Przez okres nie dłuższy niż 14 dni. No się wstrzeliłam idealnie. Teraz już przyznaję, że z niego nie korzystam, ale świetny jest. Ja kupiłam go w aptece Super-Pharm, ale widziałam go też w Hebe, na stronie przynajmniej. Niewiele kosztuje, niecałe 20 zł, 14, 15. Super rzecz, świetnie działająca, polecam. Kolorówka. I tak, u mnie sierpień był podzielony na dwie połówki. Pierwsza to rzeczywiście korzystałam z kolorówki gęsto i często i malowałam się, natomiast kiedy wyjechałam na wakacje, to wydarzyło się to, co się z reguły dzieje, czyli wzięłam ze sobą trochę kolorówki, ale nałożyłam na siebie dwa razy biodermę. <laughs> I ona jest świetna i ja ją kocham nad życie i jak chcecie delikatnego wyrównania kolorytu i odrobinkę ochrony przeciwsłonecznej, tu jest 50, no to ona się sprawdza świetnie, do tego jest dedykowana cerom mieszanym, więc dla takich osób z taką cerą jak znalazł, ale nie będę się już tutaj rozgadywać. No słuchajcie, dwa razy nałożyłam na siebie biodermę i tak naprawdę to aplikowałam tylko żel do brwi bezbarwny z My Secret i tyle, cały makijaż. Nawet się nie pudrowałam i nie kładłam bazy tej matującej od Farsali, co też przełożyło się na to, że cera w ogóle, no, popsuła się troszeczkę. Więc tak naprawdę ci sierpniowi ulubieńcy, jeśli chodzi o kolorówkę, to tak naprawdę pierwsze 2 tygodnie sierpnia, ale trochę się tam działo, przyznaję. Przede wszystkim podkład, który nosiłam chyba w każdym filmiku, jaki dla Was w sierpniu nagrałam i który mam na sobie też dzisiaj, to jest, moi drodzy, Estee Lauder Futurist Hydra Rescue. Tu też jest SPF 45, ale nie polegałabym, słuchajcie, tylko i wyłącznie na tych filtrach. W kolorówce jest miękka tuba, pompeczka, ja mam odcień Ecru, tak, 1N2. Przyznaję, że muszę go troszeczkę rozjaśniać. Bardzo rzadka formuła. Bardzo rzadka, wodnista, dużo jest pigmentu, to jest podkład, który daje mocne krycie, pięknie się rozprowadza, pięknie leży i daje blask. Jest efekt rozświetlenia, no u mnie oczywiście jest mocno zmatowiona strefa T, pudrem, do którego zaraz przyjdziemy, no i rozświetlone są boki rozświetlaczem i rozświetlającym różem, natomiast sam w sobie produkt ten też daje taką naturalną dozę rozświetlenia. Nie jest tak mocno jak na przykład z tym kremem od It Cosmetics, kremem CC, który pięknie kryje i mocno rozświetla. Tu jest taki krok w tył troszeczkę. To jest tak bardziej stonowane to wszystko. Piękny efekt, bardzo długo utrzymujący się na mojej cerze mieszanej. Tutaj nic się nie zbiera, nic się nie ciastkuje, nie wyświeca się za bardzo. Bardzo solidna rzecz. Pudrem, który utrwaliłam sobie dzisiaj moją strefę T i po który nie mogę przestać sięgać, który pojawił się W dwóch filmikach w sierpniu, w tym jednym o ulubionych pudrach z drogerii, no jest moi drodzy puder z Glam Shop, to jest ta opcja HD Powder, no to jest po prostu krzemionka. To jest puder krzemionkowy, który pyli się przeokropnie, ja nie lubię tego opakowania. Ta gąbka tutaj w środku tylko przeszkadza, absolutnie nie uważam, że można byłoby nią aplikować ten produkt. Natomiast to, jak to wprasowuje się w moje podkłady, kremy koloryzujące, jak to znika, jak to utrwala i pięknie wygładza i matuje na bardzo długi okres, przy czym nie czuję wysuszenia, chociaż wiadomo, że jak macie cerę suchą albo normalną, to ono pewnie się pojawi. I do tego niska cena, no świetny jest, gdyby jeszcze tylko opakowanie zmienili na troszeczkę inne, to już w ogóle byłaby petarda. On wyparł mój ukochany puder od Revolution Pro Hydra Matte, wyparł ten puder od Eveline bambusowy, który właściwie robił to samo, bo oprócz tego, że pięknie utrwala i matuje na długi okres, znika, jest niewidoczny, to jeszcze pięknie wygładza, więc czego chcieć więcej. Jak jesteśmy przy Glam Shop, to nie mogę nie wspomnieć o paletce Świeże Róże, a zwłaszcza o tym gagatku. To jest odcień olśniony, to jest róż rozświetlający, który mam dzisiaj u siebie na policzku. To jest piękny, taki cynamonowo-brzoskwiniowy odcień z drobiną rozświetlającą, której jest sporo, natomiast on nie ma brokatu, wiecie, nie ma takich drobin oczywistych. To jest taka tafla, taki soczysty policzek, piękny, piękny odcień. To znaczy, wiecie, ten róż i ta brzoskwinka są równie, no nie równie, no bo to są róże jednak matowe, ale są bardzo dobrej jakości, bardzo ładnie się aplikują, są długotrwałe i pięknie wyglądają. Dają takiej świeżości makijażowi. To jeszcze dodaję rozświetlenia. Świetny jest. Uważam, że Glam Shop, <laughs> moją skromną opinią, powinien wydać więcej takich róży o takim wykończeniu. No, wyszedł im świetnie, więc to jest też mój ulubieniec. No i oczywiście pastelowe ich cienie na oczy. Dzisiaj mam na sobie chłodne lato i musiałam użyć, słuchajcie, wyjąć sobie paletę na ten mój sierpień, chociaż ona nie była w kosmetyczce sierpnia, to wyciągnęłam sobie paletę The Zulu by Juvia's, no bo tutaj mam troszeczkę właśnie odcieni, którymi się wspomagam, jeśli chodzi o używanie tych pasteli z Glam Shop. Dzisiaj nałożyłam na przykład ten pomarańcz w zewnętrzny kącik, bo ja potrzebuję właśnie czegoś ciemniejszego w tym zewnętrznym kąciku, żeby sobie kontur oka troszeczkę wymodelować. No więc jeśli chodzi o ten chłodne lato, to sięgam po taki pomarańcz. Jeśli chodzi o Inne odcienie, bo ja mam takie różowo-fioletowe, te pastele, to sięgam po tą niezawodną kredkę od Lovely z kolekcji Pastel Tropics. Zawiesiłam się, to jest numer 5, piękny wrzosowy odcień, świetnie się komponujący z tymi pastelami. Ja jestem nudziakową osobą, jeśli chodzi o makijaż. Zwykle u mnie widzicie albo beże brązy, albo jeśli już chcę zrobić coś chłodnego, to jest to jakiś róż, fiolet. Rzadko sięgam po takie pastelowe wykończenia, ale te mnie zachwyciły. Są błyszczące, ale nie za bardzo. Ta drobina jest drobno zmielona i co prawda nie błyszczy tak jak turbopigmenty, co dla mnie akurat jest zaletą. To nie wygląda sucho na żadnym etapie dnia, nie zbiera się, ja ją kleję te pastele kleję na bazę pod cienie od Inglot i one się pięknie trzymają, nie wchodzą w załamania, nie osypują się, są świetne. Nie wykluczam, że kupię sobie ich więcej, chociaż dla mnie takie szaleństwo na oku to jest, wiecie, raz na jakiś czas, ale już dawno kolorowe cienie nie zrobiły na mnie tak dużego wrażenia. Mini paletka marki elf., opcja kolorystyczna Rose Water. Tu są 4 odcienie, ale cienie, co ja z tymi odcieniami? No właściwie odcienie też. No są 4 kolory, maty, błyski są niezwykle mięciutkie, pięknie wyglądają, pięknie się aplikują. I w miesiącu sierpniu, jeśli miałam na sobie właśnie taki różowo-fioletowy, chłodny makijaż, to zawsze była to paleta ta Rose Water, to są Bite Size Eyeshadows, z tego co kojarzę. I one są dostępne w bardzo niskiej cenie chyba na Notino albo na Flakoni i ten link Wam zamieszczę w opisie poniżej, bo one na Douglas.pl też się ostatnio pojawiły, ale kosztują więcej, więc po co przepłacać? Świetna jakość, fajne kolorki, tam jest kilka opcji kolorystycznych bardzo fajnych. Mam też taką nudziakową, ona też jest dobra, ale ta jakoś tak ujęła moje serducho. <sighs> Super. I ostatnia rzecz na dzisiaj, coś żegoczącego, coś do domu. Ja tutaj rzadko takie rzeczy pokazuję, bo żadna ze mnie świetna pani domu, taka sobie bym powiedziała jestem. <laughs> Ale mam coś, co naprawdę mnie zachwyciło w sierpniu i mam tego już zapas zrobiony na kilka miesięcy, co najmniej. Moi drodzy, perełki do prania, odświeżające. Ja lubię, jak moje pranie ładnie pachnie. Natomiast nie należy do osób, które czatują przy pralce, żeby w odpowiednim momencie ten płyn do płukania tam wlać. Zawsze to przeoczę, zapomnę. I jak wleję na początku, to to się później przez te wszystkie fazy prania wypłucze i właściwie jakby nie było tematu. Mam świetne chusteczki do suszarki bębnowej, bo taką w domu mam i one rzeczywiście dają piękny zapach, ale nie każde rzeczy mogę w tej suszarce suszyć. Z reguły te, które trzeba prać w 30 stopniach albo ręcznie, no to do suszarki ich się nie wkłada. Nauczyłam się tego już, więc takie kuleczki, drażetki do prania Rozwiązują mój problem. Wrzuca się je już od razu na samym początku. Tutaj jest napisane, żeby wrzucić całą tą nakrętkę. Tego jest za dużo jak dla mnie. Ja lubię, jak ładnie pachnie, ale wiecie, bez przesady. No jak lubicie, żeby bardzo mocno Wam pranie pachniało, no to wiecie, no można rzeczywiście całą. Ja tak 1/3 tutaj wsypuję sobie tych perełek. To w ogóle jest lenor, moi drodzy, nie powiedziałam Wam chyba. Ja mam tutaj opcję Unstoppables, ale jest kilka opcji niekolorystycznych, zapachowych i różne rodzaje opakowań, znaczy chodzi o ten wygląd, grafikę, szatę graficzną zewnętrzną. Natomiast wypróbowałam już kilka, wszystkie są super. Wsypuje się zaraz na samym początku do bębna, na pranie i później włączacie pranie, zapominacie, że ono w ogóle się tam kręci, otwieracie później tą pralkę, wszystko pięknie pachnie. Te kuleczki się świetnie rozpuszczają, nie zostaje ani żaden osad na praniu, na ubraniach, ani w pralce. Świetna opcja. No jak właśnie nie lubicie się bawić z tym płynem do płukania, to serdecznie polecam. Dobrze, moi kochani, ode mnie na dzisiaj to by było tyle, jeśli chodzi o sierpniowych ulubieńców. Do siebie zapraszam w środę i będzie kosmetyczka września. Jest kilka nowości, <laughs> jest kilka starowinek. Jak zwykle wszystko pokażę Wam w środę. Do zobaczenia. Na razie, pa.